Cześć wszystkim, dobry wieczór, z tej strony Aldo. Zrobimy sobie krótką aktualizację na Bitcoinie. Chciałem omówić moje kolejne potencjalne zagrania, czego tu oczekuję teraz, co zrobi cena. Jak wiecie, na tym dużym ruchu udało mi się złapać shorta i trzymam go nadal z poziomu 30 150. 30% już zrealizowane. Ale obserwuję, co dalej. Trzymanie takiego shorta daje tu możliwość teraz zagrań w dwie strony, więc też przypatruję się, gdzie można by się podłączyć na hedge longa, bo jak widzicie, tą strukturę mamy cały czas wzrostową, więc to moje zagranie na shorta to też trochę takie fejdowanie tego wzrostowego ruchu, tak? Mimo że tu ściągnęliśmy liquidity z samej góry, tak? Z tego ostatniego swing high na wykresie tygodniowym, no to też warto respektować tu tą strukturę. Więc jak ja to widzę w tym momencie? Oczywiście shorta trzymam dalej. Zaznaczam sobie tutaj H12 breaker. Myślę, że dla wszystkich będzie jasne, czemu ta świeczka. Kto mnie obserwuje, już powinien wiedzieć, że jest to świeczka poprzedzająca, świeczka zielona poprzedzająca duże spadki. To był nasz order block, który zawiódł i od teraz z tego miejsca on jest naszym breakerem, z którego będziemy tutaj próbować zagrywać longi. Longi dopiero po potwierdzeniu, czyli jeśli zobaczę coś takiego, jak wiecie, że ja lubię to MSB chociaż na H1, czyli coś takiego, pullback i dopiero tutaj long, który będę chciał raczej szybko zabezpieczać. Warto zauważyć, że utworzył nam się tutaj taki jakiś kanał wzrostowy. Ja raczej takich rzeczy nie rozgrywam, ale dobrze wiedzieć, że coś takiego po prostu jest. No i też wskazuje gdzieś tam, powiedzmy mniej więcej, że no to z tym kanałem tak jest, że zależy, jak narysujemy, powiedzmy, że mniej więcej gdzieś tam w tym obszarze order blocka. Dlatego dużo bardziej wolę linie poziome <laughs> niż takie ukośne, czy to jakieś linie trendu, czy tego typu linie, bo dużo, dużo łatwiej nam cokolwiek przewidzieć. Więc tyle, jeśli chodzi o longa. Shorta cały czas trzymam. Warto wiedzieć, jak to wygląda, w jakim obszarze się teraz poruszamy. Tutaj, jak mówiłem, te pierwsze 2 dni utworzył nam się, tak, po tym dużym ruchu utworzył nam się taki range.
Jeśli wybijemy się górą, myślę, że minimum połowa tego wicka, czyli tam gdzieś 29 350 powinniśmy złapać. A jeśli wybijemy się dołem, no to to pierwszy obszar, który powinien nas interesować, to jest to właśnie 27 700, 27 800. Kluczowa też będzie zamknięcie tygodnia, to już mówiłem ostatnio. A nie chcę, jeśli tutaj ma ktoś być bullish, to dobrze, jakby ta świeczka się zamknęła powyżej 28 600. Jeśli zobaczymy tutaj zamknięcie poniżej 28 600, no to myślę, że te zjazdy będą szybsze. Tu oczywiście mamy to jedno SFP, ale możemy się gdzieś tam pobujać w podobnym range'u, jak to było tutaj, więc utworzyła nam się też taka formacja. Więc nie wykluczam wtedy, jeśli zamkniemy się powyżej, że to high jeszcze raz zostanie przetestowane i gdzieś tutaj trochę więcej price action i dopiero wtedy większy, większy zjazd. Na ten moment to, co warto sobie zaznaczyć, to na pewno ten H12 breaker. Jeszcze raz go zaznaczę tutaj, żeby każdy wiedział. Po potwierdzeniu wchodzimy tutaj, znaczy wchodzimy. <laughs> Ja będę próbował wchodzić w longa. Tego range'a na H1 jakoś specjalnie nie będę starał się rozgrywać. Jeśli byśmy tutaj to high złapali poprzednie, no to pewnie bym shortował do minimum tego range'a, być może do breakera. A w tym momencie ja po prostu tego nie rozgrywam, przyglądam się, co cena zrobi dalej. Po takich dwóch fajnych złapanych ruchach szkoda tutaj brać trade'y, które nie są tak po prostu klarowne jak te poprzednie. Więc tyle ode mnie na dzisiaj. Jeśli są jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzu. Trzymajcie się, dzięki i na razie, cześć.